Witajcie! Dzisiaj będziemy robić filmik trochę nietypowy, no bo będziemy robić rzeczy w Thermomixie. I dzisiaj zrobimy lemoniadę.
Bo niedawno robiłam taki sam filmik, gdzie tylko ja byłam. To wtedy ja tylko robiłam zupę kalafiorową z klopsikami. A teraz będziemy robić l- razem lemoniadę, prawda, Jaś?
Ty będziesz mi podawał składniki, ja będę robił L, E, M, O, N, nie, przestań.
Tak. Mm.
N, I, A, D, A. Szukaj.
Pokaż, jaki mamy wybór lemoniad.
Lemoniada, lemoniada z melisą, lemoniada cytrusowo-miętowa,
O, i tam dalej jeszcze są, tak? Przepisy.
lemoniada fiołkowa, lemoniada z arbuza, lemoniada truskawkowa. Mm.
No.
Lemoniada limonkowo-imbirowa, biała sangira.
Sangria. Mhm.
Jasiu, mamy dużo tutaj s- różnych napoi, lecz musimy sprawdzić, co jest w domu.
Dobry pomysł, więc najpierw sprawdzimy to.
No to to jest przepis.
Gdzie się szuka składników?
Tutaj.
Mhm.
Dwie, trzy cytryny
Damy radę, to mamy.
Mhm.
ekologiczne.
No, z tym już trochę gorzej.
Tysiąc gram wody mineralnej, niegazowanej, schłodzonej.
Mhm.
Pięć gram cukru, a sto dziesięć kostek lodu.
sto chyba, Jasiu.
War...
Tu mamy napisane wartości odżywcze, żebyśmy wiedzieli, ile kalorii ma dana porcja.
Dobra. Na jedną szklankę wartość kaloryczna trzysta dwadzieścia osiem przecinek osiem k.
Kilojuli.
Co?
<laughs> Kilojuli to jest siedemdziesiąt osiem przecinek trzy kalorie.
A, okej.
Jasiu, zobaczymy, ile to będzie trwało. Pięć minut, dobrze.
Okej, czyli rozpocznij gotowanie.
Zacznij. Zacznij gotowanie.
To ty będziesz podawała rzeczy. Dwie, trzy, trzy, trzy cytryny ekologiczne ze skórką przekrojone na pół. Obraliśmy już w sumie, zrobiliśmy to, co trzeba, ale nie zdjęliśmy skórek, no bo będzie trzeba jeszcze później ostudzić.
Sadzić.
Więc teraz mamy te i będę wrzucał przez te dziurki.
Wrzucać.
Mhm.
Tak. Jeden, dwa.
Hop.
I hop, zrób dalej.
Ok, dalej. pięćset gram wody mineralnej, niegazowanej, schłodzonej. Ok.
E, proszę, mogę lać, czy ty le lejesz?
Ja leję. Wow. To, to zdejmujemy?
No, przez dziurkę lej.
Przez dziurę, przez dziurę.
Ok.
Już powolutku zatrzymuj się. Jeszcze troszeczkę.
Hamuj, hamuj, hamuj na moją rękę.
No, jeszcze trochę. Już. Jeszcze raz, tyle.
Jeszcze.
O.
Dobra, jest okej.
Jeszcze.
Jest okej.
pięćset osiem, dobra.
Dobra, zaczekajcie.
Odstaw.
Odstaw, Basia.
Wytrzyjmy.
Tak.
sto gram cukru.
E, taram chyba.
No, wytaruj, wytaruj.
Ta, wytaruj.
I wytaruj i wytrzyj. <laughs>
I sto gram cukru.
Taruj.
Pokaż, jak to urządzenie odmierza cukier ładnie.
Cukier mamy.
I taruj, taruj, bo już jeden nam się zrobił. Trzy. Może będziesz wsypywał to inaczej.
Chyba tak, pomogę wam. Mhm.
Ok, będę wsypywał pięćset, sto gram cukru.
Mhm.
Już się zbliżamy. Tak, sto.
Akurat dobrze.
Mhm.
Ok, widzowie, to już mamy miarę, to jest miarka. I zakładamy y, ją tak.
Tak?
Już się złożyło. I rób dalej.
Dalej. Przytrzymać miarę.
Mhm. Chyba będzie ostre mielenie.
Dobra, ja teraz kliknę i
Uuu, będzie dziesięć.
Wow.
<laughs> Wszyscy uciekli z kuchni. Mhm.
pięćdziesiąt gram wody.
pięćset gram.
pięćset.
pięćset tysięcy.
Jasiu, ile to jest pięćset gram wody i potem drugi raz dodaliśmy pięćset gram wody? To ile to?
Tysiąc gram wody.
Czyli ile to jest jeszcze inaczej? Prościej, jak to można nazwać?
Jeden litr.
Mhm.
Dalej. Włożyć koszyczek, następnie przytrzymując go kopyst, kopystką przecedzić lemoniadę do dzbanka. Teraz będziemy oglądać filmik, jak to inni robią.
Czyli w tym urządzeniu też można czasami na, napotkać filmiki, tak?
Filmik.
Tłumaczące.
Mhm.
Jak to, o, tak.
Bierze się tak.
Mhm. A co wy na to, żebyśmy tam jeszcze trochę miętki wrzucili?
No, ale to później. Ja, ja na razie będę bez.
Dobrze.
Uwolnię naczynie miksujące, zdejmę klapę. O, jaka piana.
Co tam w środku jest? Pokaż. Wow.
Wkładam koszyczek, ale do tego trzeba mieć podciągnięte rękawy.
Ja mam zawsze.
Wow, na serio, zawsze mam.
Jasiu się urodził z podciągniętymi rękawami już.
Tak.
Chyba to chciałam chyba nie powiedzieć tego.
Ważne, Basia, jak wkładamy koszyczek, żeby ta część była zawsze tu, tak?
Aha, bo nie wiedziałam.
No, Basiu, zapomniałaś o jednej rzeczy, trzeba wyjąć naczynie miksujące najpierw. Dobrze, wyjmij z tym, co już wsadziłaś. Tak, włóż kopystkę.
Dobra.
No, no, no dobrze. I wyjmij.
Aha.
Powolutku.
Tak to trwa i...
Cyk do góry. O, i odstaw je tutaj. Dobrze.
Mhm. A tutaj na chwilę Thermomix.
Mhm. Teraz mamusia pomoże wam to przelać, dlatego wyłączymy na chwilę.
Leje się.
Mm.
Pyszutka.
Pyszna.
Pysznata.
To co wy na to... Gdzie ty...
Tak jak nasz kotek.
Co ty na to, żebym wrzuciła na, na jeden chociaż? O. <laughs> Barbara, dasz radę.
Dobra.
No.
Nalewamy do mamy ulubionych, do mamy ulubionych szklanek. A, rozlałam. Przez przypadek.
Teraz Jasiu do swojego, tak?
Tak to pijesz.
Mhm.
Ostrożnie.
I mamusi troszeczkę nalej.
Nie tylko się nie stanie.
Teraz ja mamusi daję. Mm. Dobrze.
Mamusi razem.
Nie no, teraz ja mamo.
Mamusi to ty musisz przytrzymać. Jedno musi lać, drugie trzymać kieliszek i przy okazji nie zrzucić swoich kieliszków. Już.
Ile mamo chcesz?
Wystarczy, kochanie, wystarczy na smaczek. Dziękuję. No to wypróbujcie pierwsi.
No i tutaj jest. Pycham.
Mmm, kwaśny jak lemoniada.
Delicioso. Delicioso.
To żegnaj się, Jasiu, już.
Było pyszne. Wy możecie sobie także kupić ten sprzęt i posmakować samemu tego picia.